Radio Wrocław. Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Dariusz Wieczorkowski. Dzień dobry. W studiu były minister kultury, a obecnie kandydat na senatora z list Koalicji Obywatelskiej, pan Bogdan Zdrojewski.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Panie ministrze, kto wygra październikowe wybory?
Ja liczę na taką sytuację dość remisową, czyli PiS kontra cała opozycja, powinien być remis. Wydaje się, że wiele na to wskazuje, że jest to możliwe, natomiast jakbym miał dzisiaj stawiać, to stawiałbym na minimalne zwycięstwo jednak PiSu.
I co wtedy?
No wtedy mamy trudną czteroletnią kadencję, w wyniku której mogą być dalej kontynuowane te działania, na które ja osobiście patrzę krytycznie. Ale mam cały czas nadzieję, że jest jeszcze szansa na sukces, więc nie przesądzałbym tego.
A na co pan szczególnie krytycznie patrzy?
Jeżeli chodzi o chwilę obecną, to wiemy dobrze, że żyjemy w czasach wielkiej koniunktury. My korzystamy z tej koniunktury w Europie, w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych, na świecie. Niestety żyjemy trochę na kredyt. Wydajemy bardzo dużo pieniędzy na rzeczy, które mają charakter konsumpcyjny, a ograniczamy coraz mocniej inwestycje. Inwestycje spadły już o 50% w ciągu tych 4 lat, a to jest ten element, który jest gwarantem dalszego rozwoju i utrzymania też koniunktury w Polsce, albo przynajmniej osłabienia efektów dekoniunktury, jeżeli ona rzeczywiście w najbliższym czasie nadejdzie. No, miejmy nadzieję, że nie nadejdzie. Druga rzecz, na którą patrzę krytycznie, to na tą reformę, która się dokonała w oświacie. Uważam, że po wielu, wielu latach naszym gimnazjom udało się uzyskać status takiej silnej piątki europejskiej, czyli byliśmy w piątce europejskiej. One były bardzo wysoko oceniane, a poziom kształcenia w tych gimnazjach, mówimy o wynikach absolwentów, a sami absolwenci gimnazjów znaleźli się rzeczywiście w czołówce europejskiej, jeżeli chodzi o poziom wykształcenia, poziom wiedzy, ale coś jeszcze dla mnie bardzo ważnego, pewne umiejętności, które są przydatne później w życiu, czyli pewnej samodzielności w myśleniu, bo one też były badane.
Też mówimy o wynikach absolwentów.
Mi tej reformy oświatowej szkoda. Ja żałuję też, i to jest taka różnica zdań też wśród członków Platformy, ja żałuję dereformy emerytalnej. Uważam, że skazuje się Polaków w chwili obecnej na bardzo niskie emerytury.
A 13. emerytura to dobry projekt?
13. emerytura to jest pod publikę, troszeczkę pod kampanię wyborczą. To jest taka...
Ale jednak Koalicja Obywatelska też teraz obiecuje.
Wiem, ale jeżeli to jest trwały element, to on ma inne znaczenie. Natomiast jeżeli się to robi jednorazowo, w czasie kampanii wyborczej, czy tuż przed kampanią wyborczą, to wrażenie musi być takie, że jest to tylko i wyłącznie na użytek polityczny, a nie na użytek samych emerytów.
Pan Grzegorz Schetyna powiedział wczoraj, że te wybory są o wszystko. Jak pan interpretuje te słowa?
Grzegorz Schetyna trafnie wskazuje, że wszystkie te elementy, które nam są w chwili obecnej znane, wskazują, że wygrana w tych wyborach Prawa i Sprawiedliwości z bezwzględną większością może oznaczać kolejny element pewnej dewastacji państwa z punktu widzenia formalno-prawnego, czyli konstytucyjnego. Po drugie, w wymiarze sprawiedliwości, po trzecie, także w mediach, zwłaszcza w mediach prywatnych, że ta dewastacja może być po prostu bardzo poważnym dla nas wyzwaniem i jednocześnie kosztem. No i trzeba pamiętać o jeszcze jednej rzeczy. My bardzo straciliśmy na arenie międzynarodowej. W Unii Europejskiej, na świecie, w tych instytucjach, które są kluczowe, de facto na własne życzenie. I muszę powiedzieć, że jak rozpoczynałem pracę w Europarlamencie, to pamiętałem ten szacunek, z jakim do nas podchodzono we wszystkich instancjach, bez względu na to, czy one były przynależne do Unii Europejskiej, czy miały charakter zewnętrzny. Dziś patrzy się na Polskę jak na pewien problem. Ja nie chcę przesadzać, bo nie ma tak, że jest jakiś dramat, jakaś skala, że się wszystko rozpada. Ale powiem jedną rzecz, że na szacunek, na powagę, na prestiż pracuje się latami. Traci się jego bardzo szybko i bardzo trudno go odrobić.
A jakby pan teraz określił swoje relacje z panem przewodniczącym Schetyną?
One są w chwili obecnej dobre. Ja uważam, że rzeczywiście hasło takie mobilizujemy się wszyscy, teraz ten cel jest najistotniejszy, najważniejszy, jest właściwe. Cieszę się też z tego, że te moje uwagi krytyczne, które wypowiadałem w ubiegłym roku a propos programu albo braku pewnych elementów w programie, zostały zauważone. Nie wiem, czy to akurat tylko i wyłącznie moje, czy także innych ekspertów na przykład, ale to, że włączono na przykład do programu Platformy Obywatelskiej tak mocno ekologię, walkę ze smogiem, walkę o lepszy klimat, też przeciwdziałanie wycince zieleni. To mnie bardzo satysfakcjonuje. Podobnie myślę, jeżeli chodzi o służbę zdrowia. Uważam, że w tej materii mamy największą zapaść. Nie mamy tu łatwych rozwiązań. One wymagają i czasu, i pewnych środków, ale służba zdrowia dzisiaj to jest jeden z kluczowych elementów, który musi być w programie nie tyle zaznaczony, ile poważnie potraktowany. To też się stało. Wydaje mi się, że właściwe jest także powrót do oświaty z jednoczesną deklaracją, że ponieważ tak ciężko nauczyciele, rodzice, także dzieci zniosły tą reformę, to nie można zapowiadać natychmiast następnej, bo krótko mówiąc, zmęczenie materii jest zbyt wysokie, ale trzeba poprawiać to, co jest, krótko mówiąc, zepsute na tyle, na ile to jest możliwe.
To jednym zdaniem, panie ministrze, uważa pan w takim razie, że teraz należałoby wrócić do gimnazjów z powrotem?
Nie, teraz nie można do tego wrócić, dlatego że powrót jest taką samą reformą, jaką zafundowała nam minister Zalewska. I ja uważam, że po to, żeby oświatę przywrócić do tej kondycji, którą miała 2, 3, 4 lata temu, Potrzebny jest ogromny wysiłek, dobre przygotowanie, ogromna ilość rozmaitych konsultacji i nie można zrobić to tak, jak zrobił to rząd PiS.
A to dobrze, że pan Schetyna startuje z Wrocławia jednak, że wraca tutaj?
Dobrze, dobrze. Ja uważam, że dobrze.
Czym była podyktowana ta decyzja?
Ja generalnie jestem zwolennikiem, aby startować z własnych okręgów wyborczych. Jestem może nieortodoksyjnym przeciwnikiem przenoszenia kandydatów. Uważam, że zdarzają się wyjątki, ale to, że Małgorzata Kidawa-Błońska startuje z Warszawy, gdzie jest jej miejsce nie tylko zamieszkania, ale także ojców, dziadków, to dobry wybór. Grzegorz jest związany z Wrocławiem i dobrze, że tu startuje.
Ale jest w ogóle niewidoczny w tej chwili w kampanii. Przynajmniej tutaj na Dolnym Śląsku i we Wrocławiu.
Jest widoczny, może jeszcze za mało, natomiast trzeba pamiętać, że ta decyzja została podjęta praktycznie w ostatniej chwili. W związku z tym też potrzebny jest czas na to, aby przygotować tą ewentualną obecność wizerunkową.
A jak się panu podobają lub nie podobają byli politycy Prawa i Sprawiedliwości w szeregach Koalicji Obywatelskiej, na przykład pan Paweł Poncyliusz albo pan Paweł Zalewski?
Pawła Zalewskiego dobrze, dobrze znam, znam też Pawła Poncyliusza.
Czy chociażby Kazimierz Michał Ujazdowski?
Mnie nie zaskakuje to, że znaleźli się w obszarze koalicji.
A wyborców?
Do Platformy pasują średnio, do koalicji pasują dobrze. A trzeba pamiętać, że my tworzymy koalicję, a nie startujemy tylko i wyłącznie pod własnym szyldem. Natomiast od czasu do czasu niepokoją mnie rozpiętości w poglądach wypowiadane w czasie kampanii wyborczej, bo wolałbym, aby te rozpiętości były mniejsze.
Na przykład?
No, Paweł Poncyliusz udzielił takiego wywiadu, w którym bronił polityki ministra Macierewicza. Ja bym tego nie czynił. Robił to bardzo ostrożnie, bardzo kulturalnie, ale w tej materii się z nim absolutnie nie zgadzam. Uważam, że akurat ten minister był wyjątkowym szkodnikiem, jeżeli chodzi o polską armię, że polskiej armii zdarzyło się wówczas wiele, wiele złego i nie znajduję słów obrony. Ale generalnie rzecz biorąc uważam, że to dobre nabytki i koalicja dzięki temu jest, krótko mówiąc, szersza.
Paweł Poncyliusz udzielił faktycznie ostatnio kilku wywiadów i w jednym z nich powiedział tak, że ludzie mają tego dość, są wkurzeni i rozgoryczeni, że Prawo i Sprawiedliwość zdradziło ideały, o których tyle mówiło 4 lata temu. Tymczasem sondaże pokazują, że Prawo i Sprawiedliwość może liczyć na co najmniej 40% poparcia, czyli wydawałoby się, że jednak ludzie wcale nie są tacy rozgoryczeni i wkurzeni. Czyli tak się zastanawiam, wie pan, czy politycy opozycji czują w tej chwili realne potrzeby Polaków, pana zdaniem?
Ale akurat ja czuję. <laughs> Od razu powiem, że po tylu spotkaniach, które mam za sobą, wydaje mi się, że nie brakuje mi empatii.
Okej.
Zresztą mam bardzo ciekawe rozmowy, taką dosyć dużą życzliwość. Za wszystko to chcę bardzo serdecznie podziękować mieszkańcom Twardogóry, Żurawiny i tak dalej.
A pozostali politycy?
Natomiast za innych polityków nie odpowiadam.
A jak pan obserwuje ich wypowiedzi? Słucha?
Jeżeli chodzi o wypowiedzi różnych polityków, to muszę powiedzieć, że od czasu do czasu rzeczywiście spadam z krzesła. No dzisiaj słuchałem kandydatki z PiS-u do Sejmu z Warszawy, znanej albo mniej znanej, ale jednak aktorki, pani Dominiki Figurskiej. I ona powiedziała coś takiego, że no ten program, aby zinstytucjonalizować zawód artysty, nie jest rządowy, tylko jest ministerialny. I muszę powiedzieć, że od czasu do czasu te braki kompetencji albo pewnego wyczucia dla mnie są rażące. I uważam, że powinny być bardziej weryfikowane. Natomiast z drugiej strony
A jak pan Grzegorz Schetyna udzielał jednego z wywiadów jednej z radiostacji ogólnopolskiej, nie potrafił wymienić programu Koalicji Obywatelskiej, to co pan czuł?
nie namówi mnie pan na krytykę Grzegorza Schetyny dzisiaj, zwłaszcza dzisiaj, zwłaszcza w kampanii wyborczej.
Ale uśmiechnął się pan.
Uśmiechnąłem się, bo ja znam ten program, on jest bardzo obszerny i muszę powiedzieć, że rzadko który wyborca przeczyta tak obszerny program. Raczej będzie szukać czegoś swojego, czy w oświacie, czy w emeryturach, czy w ulgach podatkowych, tego typu rzeczy. Natomiast znajomość całego programu jest rzeczywiście w pewnej skali trudności, nawet dla członków Platformy Obywatelskiej, niezbyt łatwa do pokonania. Natomiast
To tym bardziej dla wyborców może być niezbyt łatwa, wie pan.
tak, ale powiem dlaczego. Dlatego, że w polityce też obowiązuje wąska specjalność. To znaczy jedni zajmują się problematyką rodziny, inni gospodarki, jeszcze inni finansów, ktoś inny zajmuje się kulturą, polityką samorządową. Mało jest tak zwanych omnibusów. Choć ja odczuwam, że właśnie zapotrzebowanie na nich jest w chwili obecnej największe, bo to są politycy omnipotentni. I
To jest taki w Koalicji Obywatelskiej?
są tacy, są oczywiście.
Kto na przykład?
Nie będę wymieniać z dwóch powodów. Po pierwsze, byłaby to dosyć długa, nużąca lista, a poza tym nie chcę nikogo urazić, nie wymieniając ich. Generalnie rzecz biorąc, dziękuję bardzo.
Sprytnie.
Natomiast generalnie powiem, że te szerokie kompetencje też dzielą się na takie duże specjalności. Ktoś na przykład operuje bardzo dobrze w obszarze polityki zagranicznej i muszę powiedzieć, że to jest wysoka kompetencja. Ktoś inny w sprawach gospodarki, ale też od razu finansów, sprawy podatkowe i tak dalej. Ja doceniam fachowość, doceniam specjalizację, natomiast rzeczywiście, jeżeli chodzi o te wysokie kompetencje omnipotentne, to nie są one zbyt częste.
3 tygodnie temu na pana miejscu siedział pan senator Jarosław Obremski i powiedział coś takiego. Bogdan, gdzie ty poszedłeś? Pamiętam nasze ideały z lat 90. Co by pan odpowiedział panu Obremskiemu? Koledze zresztą.
Zresztą jak komuś brakuje takiej kompetencji, by mówić o swoich osiągnięciach, to zajmuje się cudzymi. Ja muszę powiedzieć, że jestem dokładnie tam, gdzie byłem. Zawsze byłem politykiem otwartym, zawsze byłem politykiem centrowym, zawsze byłem politykiem o takiej wysokiej efektywności, jeżeli chodzi o to, co wykonuję, i rzetelności też.
Pan Obremski mówi to samo.
Natomiast nigdy nie byłem obiecywaczem. Nigdy nie obiecuję naprzód coś, co jest na przykład mało realne. Natomiast mojego konkurenta szanuję, nie będę o nim źle mówił.
Byłoby to nieuczciwe i wolałbym, jeżeli miałbym mu coś radzić, aby zajmował się własnymi osiągnięciami, własnym dorobkiem i własnymi przekazami, niż próbował prowadzić politykę ad persona. Nie wypada.
Jak patrzy pan na sondaże, o których chwilę powiedzieliśmy, to czuje pan, że to Prawo i Sprawiedliwość jest tak mocne, czy opozycja jest tak słaba w tej chwili?
Jest wiele elementów, które składa się w chwili obecnej na dobry wynik PiSu. Pierwsza rzecz to jednak trzeba pamiętać o tym, PiS zbudował swój elektorat w części na konsumpcji. I ta konsumpcja jest odczuwana przez Polaków. Oni wiedzą, że dostali nie tylko te 500+, 13. emeryturę, nie tylko odczuwają, że żyją w koniunkturze, że jest ograniczone bezrobocie, łączą to z władzą. Drugi element to jest posiadanie mediów publicznych, które dla zwłaszcza wschodniej Polski są właściwie jedynym kanałem komunikacyjnym. I tam mamy do czynienia z po pierwsze bardzo silną promocją osiągnięć PiSu i bardzo silnym atakiem na opozycję, pomimo tego, że jest tylko w opozycji. I trzeci element, o którym już pan wspomniał, mamy do czynienia z opozycją cały czas jednak rozproszoną. Dziś startują trzy bloki opozycyjne, Polskie Stronnictwo Ludowe, SLD i Platforma Obywatelska, obudowana koalicjantami mniejszymi lub większymi. Natomiast to powinno nam służyć, jeżeli będzie bardzo precyzyjnie adresowane przekazy do określonego elektoratu. Natomiast nie mamy tego bonusu dodatkowego. Natomiast ja liczę, że opozycja, tak jak ją wymieniłem, uzyska wynik naprawdę satysfakcjonujący. Dla mnie istotne jest, że można wybierać pomiędzy centrum, pomiędzy centroprawicę i centrum lewicę, bo w tej chwili tak te bloki się układają. Natomiast wiele zależy od tych ostatnich 3 tygodni, czyli tych najważniejszych w przekazach. Mniej błędów, więcej dobrych przekazów, mniej sporów, więcej życzliwości. Wydaje się, że to jest bardzo istotne.
Powiedział pan Bogdan Zdrojewski, kandydat z list Koalicji Obywatelskiej na senatora.
Bardzo dziękuję i serdecznie pozdrawiam.
To była rozmowa dnia, pytał Dariusz Wieczorkowski. Dobrego dnia.